Dzień dobry. Słuchajcie właśnie, bo wy nie wiecie, o co chodziło z tymi badaniami. To już wam mówię. Podejmując wyzwanie, no bo to nie ma co ukrywać, że to było wyzwanie i to naprawdę głęboka woda, bardzo ambitne podejście, bo jakby nie było, Krystian jest sportowcem, tak? Nie jest taki jak ja, jest z innego świata. Krystian jest sportowcem i pewnie pokaże charakter i ducha walki. <laughs> Czego oczywiście nie podważam absolutnie, ale ja też tam nie wchodzę po to, żeby tam, nie wiem, położyć się spać w narożniku. No, więc tak, jadę zaraz na kroplóweczkę. Wyniki badań zaraz wam pokażę, jak zwykle ujemne. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jest pewna grupa ludzi, nie wiem, jak ich nazwać, zawistnych, zazdrosnych, tym, którym nie wyszło w życiu, albo tym, którym nie wyszło w relacji ze mną. I niestety ci ludzie, o, jest Maruśka, leży sobie. I ci ludzie uparli się, że będą robić mi na złość. Tak naprawdę robią sobie na złość, no bo normalne. Po pierwsze, żyjemy w takim kraju, gdzie takich osób nie brakuje. To już jest wiadomo od dawien dawna. Gdzie takich osób nie brakuje właśnie. I Baruk. I to jest godzina za 29. I co? No i pewnie ku niezadowoleniu ich wszystkich, mimo to, że ich wiedza oparta na spekulacjach będzie zawsze rozwiewana, niczym te wszystkie inne wątpliwości. Ja wam powiem tak, zanim coś się o kimś mówi, to trzeba być pewnym tego na 100%, bo możecie się skompromitować najnormalniej w świecie. <laughs> Bo nie macie do czynienia z Leszkiem od kwaśnych pomidorów właśnie. <laughs> Najlepszego, wszystkiego dobrego i miłego dnia oczywiście. Ja zaraz wyjeżdżam do Częstochowy na Ziemię Świętą pomodlić się. Zachęcam wszystkich. Modlitwa daje dużo. Wiara czyni cuda. Nadzieja umiera ostatnia. Dobrymi chęciami. W piekło wybrukowane, taka jest prawda. Więc to wszystko zależy od chęci, czy ktoś chce być dobry, czy ktoś chce być zły. No. Zaraz wam pokażę wyniki badań, tylko muszę po nie jechać. Bo już miałem tam je kiedyś, Boże, miałem je kiedyś, przedstawiałem je, no i teraz powtórzyłem po roku czasu. Nic się nie zmieniło. Wszystkie są ujemne. Najcięższe wirusowe, zakaźne są ujemne. Właśnie. Ach, siła i honor. <laughs>